No i przed nami wyścig ósmy i tutaj jesteśmy ciekawi e, pojedynków zawodników, którzy do tej pory jeszcze nie przegrali. Ze strony gości w kasku żółtym Greg Hancock, jego partnerem będzie Sławomir Drabik i ze strony Torunian w kasku czerwonym Ryan Sullivan i w kasku niebieskim za Marcinkowskiego Karol Ząbik. W lepszej jakby sytuacji jest Ryan Sullivan, który startuje z pierwszego pola startowego, Greg Hancock z czwartego, spod bandy. On ten dojazd będzie miał dłuższy, no ale też decyduje moment wyjścia spod taśmy. Dobrze Sullivan. Dobrze Sullivan. On przed Hancockiem. Hancock atakuje po zewnętrznej. Karol Ząbik jeszcze dobiera się do skóry Amerykanina i będzie przed nim. No niespodziewane rozwiązanie zupełnie. Póki co na pięć jeden jedzie, jedzie para toruńska. Z pewnością Hancock będzie jeszcze starał się przynajmniej wyprzedzić Ząbika, bo na wyprzedzenie Ryana Sullivana już nie ma szans. Sławomir Drabik tylko tłem da dla wymienionej trójki. Teraz jeszcze postawiło tam prawie w poprzek Hancocka i Karol Ząbik te dwa punkty z pewnością do mety dowiezie. I tak też się dzieje. Sullivan, Ząbik, Hancock, Drabik, taka kolejność na mecie. pięć do jednego dla drużyny Unibaksu w tym wyścigu, wyścigu ósmym. I Torunianie wychodzą ponownie na prowadzenie. dwadzieścia sześć do dwudziestu dwóch.